Witam też wszystkie osoby, które oglądają nasze wideo. Chciałem z Tobą porozmawiać, dlatego że osiągnęłaś rzecz niezwykłą, dokonałaś rzeczy niezwykłej. Udało Ci się w bardzo krótkim czasie, decydując się na wybór rozszerzenia w styczniu, praktycznie od zera dojść do 70% na maturze, co jest no, świetnym wynikiem. Zdawałaś 4 rozszerzenia i myślę, że dla naszych uczniów, którzy oglądają to wideo, będzie bardzo ciekawe właśnie dowiedzieć się, jak Ci się to udało, jak robiłaś powtórki, jak uczyłaś się tego materiału. Opowiedz nam o tym.
Nie miałam czegoś takiego, że miałam stricte plan nauki, że miałam to wytyczone bodajże, nie wiem, na konkretne dni, na godziny bądź na miesiące, no zdecydowanie tak nie było. Ja jedyne co to miałam, przewidywałam sobie tak jakby tygodniowo, ile materiału chciałabym zrealizować. Tak jak w naszym przypadku właśnie to było podzielone w skrypcie, były tak jakby rozdziały i tak dalej, działy. Tak właśnie ja sobie decydowałam, że na przykład okej, do piątku w danym tygodniu chciała, lub do soboty, zwykle to była sobota bodajże, chciałabym zrealizować na przykład jeden rozdział lub półtora rozdziału. I w ten sposób głównie sobie patrzyłam, więc to nie było czegoś takiego, że na przykład rezygnowałam ze spotkań z moimi znajomymi, dlatego że na przykład, no nie wiem, albo z jakichś spontanicznych planów, dlatego że miałam już wytyczony plan nauki na konkretny dzień i wszystko było schematycznie od, nie wiem, od godziny 8 do końca dnia zaplanowane, tylko po prostu myślałam sobie, że okej, no dobra, tutaj mi kilka godzin wypadło, ale no to na spokojnie się nauczę na przykład następnego dnia, czy to nadrobię. I w taki sposób po prostu udało mi się uniknąć nieco tego stresu przedmaturalnego, którego i tak jest bardzo, bardzo dużo, szczególnie ze strony szkół, liceów i tak dalej. I no właśnie w ten sposób miałam taki troszeczkę, mogłabym to powiedzieć, spokojniejszy dla mojej głowy tryb nauki, który równocześnie był, wydaje mi się, produktywny i właśnie pozwolił mi przygotować się również z innych rozszerzeń. I dzięki temu.
Okej, super. Super, czyli rozumiem, że nie takie planowanie dnia, każda godzina wpisana w notesie, tylko po prostu cele takie tygodniowe i na spokojnie je realizowałaś bez poświęcania życia towarzyskiego. Czy nie przeraziło cię to, żeby wybrać nowy przedmiot w styczniu, w sytuacji, kiedy nie miałaś go rozszerzonego w szkole?
Mhm. No, poniekąd nieco, no wiadomo, że miałam obawy, przepraszam, jednakże nie czułam jakoś tak bardzo aż tej presji czasu i po prostu nie to, że to są jeszcze 4 miesiące, że to jest tyle i tyle dni, tylko bardziej tak podchodziłam do tego nieco bardziej powiedzmy na luzie, przez to, że ja rozszerzałam 4 przedmioty ogólnie.
Okej.
Na moim profilu humanistycznym miałam rozszerzony polski, angielski oraz geografię i uznałam, że okej, dla bezpieczeństwa, dla mojego komfortu zostawię sobie tę geografię, nie będę jej wycofywać z deklaracji maturalnej, żeby no jakby mi jednak nie wyszło z tym WOS-em, no to wtedy będę się posiłkować geografią po prostu od rekrutacji. Bo również geografia
Okej. A powiedz proszę, czy teraz z perspektywy wyników rekrutacji, już uprzedzimy fakty bardzo pomyślnych dla ciebie, czy te cztery rozszerzenia to była właściwa decyzja, czy to nie było trochę za dużo tych przedmiotów?
no raczej nie była decyzja. Znaczy to nie jest coś, czego jakoś tak bardzo żałuję, że na przykład spędziłam na tych czterech rozszerzeniach aż tyle czasu, bo tak naprawdę geografii ja poświęciłam naprawdę bardzo mało uwagi. Jedyne co to jestem wzrokowcem i chyba w tydzień przed albo dzień przed maturą z geografii ja po prostu czytałam notatki i przypomniałam sobie podstawowe kwestie obliczeniowe, nie poświęcałam jej naprawdę dużo czasu, bo wtedy już byłam pewna, że skupiam się na WOS-ie i po prostu całą moją uwagę w tym końcowym czasie maturalnym już poświęciłam WOS-owi, a wcześniej również no do tej geografii mnie nie ciągnęło. To było coś takiego, że WOS mnie interesował i dlatego właśnie pomyślałam też, że jego nauka przyjdzie mi tak jakby łatwiej niż nauka czegoś, co po prostu wydawało mi się mozolne. No naprawdę niektóre działy geografii bardzo mnie męczyły, a przy WOS-ie miałam coś takiego, że to był przedmiot, który zawsze mnie interesował. I dlatego uznałam, że dobrze, że głosu serca i tak wyszło.
Super, Aniu, czyli to... Aha. Super, Aniu, właśnie to jest bardzo ważne to, co mówisz. To też wcześniej, jak rozmawiałem z Olkiem, który też uzyskał świetne wyniki, to też on powtarzał, że to jest podstawa, że musimy wybrać taki przedmiot, który nam leży, który nam się podoba, bo jak będziemy się zmuszać do czegoś, to będzie potem no, bardzo trudne, prawda? No i też jak wybieramy taki przedmiot, który nas interesuje i potem zazwyczaj no, on jest brany pod uwagę przy rekrutacji, to potem też no, nie będziemy się męczyć na studiach. A jak mamy biologię i chemię, a nam to nie leży, to może być problem.
Mhm.
A powiedz, ty, bo nie wiem, może uczniowie sobie myślą, że masz jakąś super pamięć, że masz tak mózg skoordynowany, że raz przeczytasz i od razu zapamiętujesz i dlatego, czy jak to jest u ciebie?
Nie, zdecydowanie nie. Ja ogólnie właśnie mam ADHD, które zostało mi stwierdzone bodajże na początku chyba tego roku szkolnego, coś takiego, które wiąże się, no tak jak niektórzy mogą wiedzieć lub nie, po prostu z ogromnymi problemami z koncentracją, z taką problemem z tak jakby doprowadzaniem zadań do końca.
Okej.
I stąd mogło się wziąć to, że ja na przykład myślałam sobie, to był akurat pewien atut tego właśnie powiedzmy jakby zaburzenia, schorzenia, że ja nie czułam tak tego czasu, ja nie myślałam, że okej, zostało mi jeszcze tyle i tyle dni, tylko ja myślałam, że okej, jakoś nagnę te zasady, jakoś nagnę ten czas, jakoś dam radę, jakoś sobie inaczej poradzę. Nie myślałam takimi sztywnymi ramami. Wydaje mi się, że właśnie to, że ja nie patrzyłam tak tymi sztywnymi ramami, przez to, że no realnie patrząc zostały 4 czy tam 3 miesiące do matury, jak zaczynałam kurs, że no jest to dosyć mocno ryzykowne, tak delikatnie mówiąc, no to możliwe, że to mi właśnie pozwoliło tak uwierzyć w siebie, ale no zdecydowanie na pewno nie pomagało mi to w nauce i ja właśnie znalazłam sobie po prostu najlepszym sposobem na to, Jeśli nie ma się moim zdaniem dobrej pamięci i tak dalej, jeśli nie ma się mózgu procesora, bo ja mam straszną pamięć. Ja pamiętam, że tak jak niektórzy na przykład lubią zarówno historię, jak i WOS. Tak ja płakałam nad historią w podstawówce. W liceum na szczęście miałam dosyć luźno z tym, ale ja nienawidziłam historii i nienawidzę zakuwać na pamięć. I właśnie przez to, że WOS mnie interesował i przez to, że po prostu zawsze sobie drukowałam ze skryptu zrzuty ekranu, robiłam zrzuty ekranu skryptu, drukowałam sobie i zakreślałam sobie kolorami. I zawsze w ten i później na przykład czytając to, mi bardzo pomagało też czytanie na głos. I to są dwie metody, które właśnie jakby najbardziej mi pomogły, jeśli chodzi o samo to przyswajanie, tak jakby krótkowzrocznie patrząc, przyswajanie materiału. To było właśnie, znaczy krótkowzrocznie patrząc, mam na myśli, że tak ściśle zapamiętywanie materiału, tylko tak jakby dotyczące tej kwestii, ale jednak no było to długotrwałe zapamiętywanie, to żeby to kogoś nie wprowadziło w błąd. Zakreślałam sobie, czytałam to na głos i czasami starałam się opowiedzieć sobie, tak jakby o czym to było i tak jakby jakąś inną perspektywę temu nadać, żeby po prostu, żeby mi to w inny sposób utkwiło w głowie, bo jak jednak się przyswaja sporo tych dat, znaczy nawet niekoniecznie dat, ale sporo takich no dość pamięciówki, bo WOS to jednak jest w dużej mierze też pamięciówka, wydaje mi się, i jak się przyswaja sporo tej pamięciówki, no to mózg w pewnym momencie już może wysiąść i dlatego właśnie warto jest sobie to w jakiś sposób obrócić, także nawet jak już jesteśmy zmęczeni, już nie mamy siły tego czytać, tak żeby to w jakiś sposób w naszym mózgu się zakodowało jako jakaś taka przydatna informacja, coś ciekawego. Czyli właśnie czy to poprzez czytanie na głos, czy to opowiadanie sobie, mi to bardzo pomagało.
Właśnie, Aniu, bardzo ważną rzecz podkreśliłaś, czyli tę metodę nauki, tak zwaną metodę na nauczyciela, tak, że właśnie nie przeglądasz tylko notatek, nie przeglądasz tylko tego, co masz podkreślone, nie wertujesz podręcznika, tylko właśnie starasz się swoimi słowami wytłumaczyć sobie, o co chodzi w tym temacie.
Mhm.
Można tłumaczyć sobie, można tłumaczyć siostrze, można tłumaczyć kotu, na przykład w twoim przypadku, tak?
Mhm.
Ważne, żeby mieć tego słuchacza, w ostateczności samemu można być słuchaczem.
Mhm.
I właśnie to jest genialne, że w ten sposób te nasze neurony w mózgu mocno, mocno pracują i po prostu ta wiedza nam się utrwala. Super, super, super. Myślę, że to jest bardzo dobra rada. A powiedz jeszcze proszę, bo to też jest ważne, o to też często padają pytania, czy uczyłaś się codziennie? Jak robiłaś sobie powtórki? Czy powtarzałaś długo, czy krótko? Jak to wyglądało?
Mhm. Znaczy, ja teoretycznie uczyłam się codziennie, ale jednak nie mam na myśli tego, że na przykład siedziałam po 2-3 godziny do momentu, aż byłam zmęczona, oczy mi się zamykały, no bo tak to po prostu nie dałabym rady z tymi rozszerzeniami i ze szkołą.
Również, bo jednak właśnie tak jak niektórzy maturzyści w klasach maturalnych mogą mieć różne doświadczenia, zupełnie różne, ale w moim przypadku to było tak, że żaden nauczyciel praktycznie nam nie odpuszczał na lekcjach. Więc ja robiłam coś takiego, że na przykład na lekcjach, które były mniej interesujące, to może jest taka nie do końca metoda, ale no, znaczy mi się to sprawdzało, że po prostu jak był jakiś przedmiot, z którego wiedziałam, że nic nie wyniosę, to po prostu otwierałam sobie notatki i grzecznie po prostu czytałam sobie z kartki, cichutko nic nie robiłam i czytałam po prostu te notatki właśnie z WOS-u na przykład, czy to z WOS-u, czy to z angielskiego, czy to z polskiego. I tak właśnie z WOS-u na przykład sobie drukowałam skrypt przygotowany przez pana i właśnie tam sobie zakreślałam informacje zakreślaczami po prostu. Albo na przykład ja byłam zwolniona z WF-u i również wykorzystywałam te 40 minut na przykład w ciągu dnia i no wiadomo, że nie każdego dnia, no ale w przypadku paru dni to było bodajże 3 razy w tygodniu, że po prostu siedziałam sobie 40 minut w szatni i no po prostu czytałam sobie również te notatki lub oglądałam filmiki lub na przykład jakieś tam zadania przeglądałam i działałam sobie w taki sposób.
Aniu, powiedziałaś, że ci przerwę, ale właśnie zwrócę na to uwagę.
I
Też tutaj widzę kolejną super ważną rzecz. Czyli to nie jest tak, że musimy mieć idealne miejsce do nauki. Że to musi być wszystko zaplanowane, dopieszczone i tak dalej. Nie widzisz, mówiłaś, że byłaś w szatni, miałaś 40 minut, powtarzałaś sobie, prawda? I myślę, że to też jest bardzo ważna rada.
Tak, tak.
Wracamy ze szkoły, właśnie powtórzyć sobie, przejrzeć te notatki i wtedy po prostu mamy więcej czasu dla siebie. To jest super.
Tak, chociaż to też nie było w moim przypadku, żeby to tak nie zabrzmiało, że na przykład każdą wolną chwilę spędzałam na nauce i tylko szukałam sposobu, żeby się nauczyć, bo to też tak nie było, tylko po prostu jak miałam w głowie, że do końca tego tygodnia mam sobie na przykład przerobić ten dział czy półtora działu, no to po prostu podchodziłam do tego z takim podejściem, że myślałam, że okej, im więcej sobie ogarnę teraz, tym więcej czasu wolnego będę miała potem. I po prostu takim myśleniem się kierowałam i przez to właśnie jak miałam na przykład 40 minut wolnego, gdzie mogłam na przykład, nie wiem, przeglądać TikToka czy coś obejrzeć na YouTubie, no to uznałam, że dobra, okej, później sobie to zrobię, jak już zostanie mniej tego materiału, żeby teraz, póki jest go więcej, no to sobie właśnie go rozbić. I tutaj 40 minut i coś przerobię. Tutaj później na przykład wróciłam z domu, no to zawsze na przykład sobie coś zjadłam, obejrzałam sobie coś i tak dalej, odpoczęłam, czy tam z kotem spędziłam czas, ale później po prostu jak się robiła jakaś godzina 17, coś takiego, to zwykle starałam się coś tam, cokolwiek ruszyć, cokolwiek.
I to nie było tak, że siedziałam na przykład, nie wiem, 2-3 godziny, czy nawet siedziałam chwilę, pół godzinki po prostu, 10 minut, cokolwiek, byle żeby usiąść. I właśnie mi bardzo pomagało też takie podejście, że myślałam, że będę się uczyć na przykład 5-10 minut, a w momencie, gdy ta nauka przychodziła mi z łatwością, no to robiło się z tego po prostu więcej czasu, dłużej nad tym siedziałam. I właśnie bardzo
Super, czyli takie podejście minimalistyczne, tak? Czyli planujemy sobie, że spędzę na tym, nie, że będę się uczyć 2 godziny, bo wtedy jak się będę uczyć półtorej godziny, no to będę mieć do siebie pretensje, że mi się nie udało. A tak jak ty mówisz, planuję, że będę się uczyć 5 minut, uczyłam się dużo więcej i dzięki temu miałem takie poczucie sukcesu, prawda? To jest też bardzo ważne, takie małe, małe, małe sukcesy, kiedy udaje nam się zmobilizować w ogóle, żeby się wziąć za tę naukę, no bo to jest tutaj chyba też taki właśnie duży problem, żeby się zmobilizować, sięgnąć do tych książek i to sobie wszystko powtarzać. A powiedz jeszcze, proszę, jak robiłaś powtórki? Czy czytałaś jeszcze raz ten materiał, czy tylko przeglądałaś sobie wzrokiem i starałaś sobie przypomnieć, jak to wyglądało w twoim przypadku?
Robiłam sobie przy początkowych działach, tych działów nie pamiętam ile tam było, chyba 3, nie, więcej tego było, no ale nieważne. Tak czy siak przy pierwszych działach ja robiłam coś takiego, że miałam osobny zeszycik i z tego zeszytu, chwileczkę, tylko jak mogła na chwilę przerwać, bo muszę kota chyba wypuścić, bo ma tam...
Jasne, jasne.
Ja robiłam sobie na początku odnośnie pierwszych działów na przykład. Założyłam sobie osobny zeszycik i tam po prostu spisywałam sobie pojęcia. Zwykle to były pojęcia, które na przykład w skrypcie były zaznaczone tak jakby pogrubioną czcionką, lub to były jakieś informacje, które po prostu wydawały mi się istotne i które wydawały mi się kluczowe dla danego tematu. I sobie tak spisywałam na przykład dział pierwszy i tam miałam rozdział pierwszy, temat pierwszy, temat drugi i tak dalej. I do wszystkich tych tematów były przypisane właśnie takie najważniejsze pojęcia. I to też bardzo mi pomagało, bo później przy powtórkach to chciałam powtórzyć cały dział lub cały rozdział i tak dalej, lub choćby pojedynczy temat, to patrzyłam sobie na te pojęcia i sprawdzałam, czy ja pamiętam, o co chodzi, czy nie pamiętam, o co chodzi. I właśnie już na koniec, jakby tuż przed maturą, właśnie to też mi się wydawało takie bardzo przydatne, no przez to, że po prostu mogłam sobie zajrzeć i tam miałam rozpisane wszędzie, gdzie są te pojęcia. Gdy chciałam do czegoś wrócić, do, nie wiem, danego na przykład szerszego zagadnienia, no to również znajdowałam tam to pojęcie i po prostu później sobie doczytywałam w skrypcie na przykład większy fragment. No to właśnie jeśli mogłabym jeszcze o czymś wspomnieć, co wydaje mi się może być dosyć pomocne dla tegorocznych maturzystów i maturzystów przyszłych lat, zakładając, że będą to oglądali, to na pewno to, żeby nie traktować słów nauczycieli tak poważnie, jak one brzmią dla nas w danym momencie. Bo tak jak właśnie ja wspominałam o tym, że ja na przykład uczyłam się na lekcjach, które na przykład nie były dla mnie istotne w danym momencie, lub czułam, że nic z nich nie wynoszę. Tak samo właśnie to, żeby po prostu, no może to nie jest idealna porada, idealna szkolna porada, ale to, żeby nie bać się na przykład tego, że frekwencja w klasie maturalnej będzie niska, żeby nie bać się mieć słabszych ocen, bo jeśli nie wybieramy się na uniwersytet za granicę, no to tak naprawdę w wybranych krajach bodajże jest tylko brany pod uwagę również konkurs świadectw włącznie z ocenami z danych przedmiotów, to naprawdę nie ma co się tymi ocenami przejmować, bo no tak jak ja na przykład powtarzałam moim rodzicom, że moje oceny i tak dalej, że moja frekwencja tak naprawdę nie będzie miała zupełnie żadnego znaczenia w momencie, gdy ja po prostu opuszczę moje liceum. I mimo, że tak jakby ja miałam frekwencję, może miałam nieco niższą, ale mimo, że oceny miałam bardzo dobre, no to nic mi to w tym momencie nie daje. I po prostu, no tak jak właśnie mówiłam, że ja robiłam sobie notatki i po prostu czytałam je na lekcjach. Lub na przykład ja robiłam też coś takiego, że w momencie, gdy zaplanowałam, że do końca tygodnia ja chciałabym zrealizować daną część materiału i wiedziałam, że na przykład wypadają mi praktycznie same zastępstwa danego dnia, albo na przykład przez to zostają same przedmioty, z których nic nie wyniosę, bo no niestety, szczerze mówiąc, ja jedyne co wynosiłam, to było bodajże z matematyki oraz momentami też z geografii, mimo że tych lekcji właśnie mieliśmy zdecydowanie, zdecydowanie za mało. Bardzo często one wypadały. Później no ja sama tak jakby moja frekwencja z geografii była niska, ale właśnie no po prostu nie powinni, moim zdaniem maturzyści, nie powinni się obawiać jednak odpuszczenia nieco, po prostu trzeba sobie umieć odpuścić, tylko w danych kwestiach. I tak jak właśnie mówiłam, że ja na przykład nie trzymałam się takiego stricte planu, na przykład planu dnia, tylko mój plan był nieco ogólniejszy, czyli właśnie do końca, nieco bardziej ogólny, czyli do końca tygodnia miałam po prostu zrealizować dany zakres materiału. I no właśnie to pomagało mi na taki komfort psychiczny, bo presja, jaka jest naprawdę w tej klasie maturalnej, jest ogromna. Ja sama właśnie miałam załamanie po prostu nerwowe we wrześniu i uznałam, że nie pozwolę sobie na to, żeby właśnie ten stres wywoływany przez właśnie w moim przypadku na przykład moje liceum przekreślił moje szanse na studia, bo tak naprawdę no właśnie tak jak
Aniu, przepraszam, ci przerwę, ale rozumiem, że w twoim przypadku to było, że osiągnęłaś świetny wynik nie dzięki szkole, ale trochę pomimo szkoły.
troszeczkę tak, trochę tak. Właśnie w naszym przypadku było tak, że no z polskiego przygotowywałam się praktycznie sama, z angielskiego trochę wyniosłam z lekcji, z geografii również trochę z lekcji, ale no właśnie w dużym, no po prostu w dużej mierze, ogromnej mierze była to po prostu moja praca. I myślę, że teraz mogę to po prostu powiedzieć z pełną odpowiedzialnością tych słów. No i właśnie no zdecydowanie nie ma co naprawdę się przejmować, czy to ocenami, czy to frekwencją, bo mimo, że to się wydaje na dany moment istotne, to później nic się z tego nie ma, nic się z tego nie ma. I no naprawdę dla komfortu psychicznego i dla dobrych wyników z matury przede wszystkim warto jest po prostu odpuścić. Jeśli wiemy, że jakiś przedmiot, że nic z niego nie wyniesiemy z lekcji, że dany nauczyciel nie przekazuje odpowiedniej wiedzy, to naprawdę myślę, że większości nauczycieli, chyba tak się mówi, to chyba tak się odmienia, nie będzie przeszkadzać na przykład kartka papieru, na której będziemy mieć notatki, z której dyskretnie będziemy sobie coś czytać. Ja nawet właśnie sobie ucinałam kartki lub je zwijałam, po to, żeby po prostu one się nie rzucały w oczy. Po prostu była taka malutka karteczka, nawet nie do końca A4, tylko na przykład połówka kartki A4, po to, żeby właśnie w ten sposób się uczyć, bo no naprawdę nie ma co się, no nawet nie ma co się po prostu zajechać przed tą maturą, bo naprawdę presja, czy to ze strony szkół, czy to ze strony ogólnie środowiska, czy to ze strony oświaty ogólnie jest ogromna, jest ogromna.
Partyzancko.
I chociażby tak jak właśnie sama presja odnośnie WOS-u i to, jak trudnym przedmiotem jest WOS, że to jest top 1, rzekomo chyba najtrudniejszy przedmiot, na drugim chyba była fizyka, to nie wiem, to pan się chyba bardziej orientuje, ale coś takiego kojarzę.
To są słabe wyniki, ale są słabe wyniki, bo jest właśnie też takie przekonanie, że on jest trudny, a materiału do nauki jest najmniej ze wszystkich przedmiotów, więc to wcale nie jest takie trudne.
Tak, tak, tak. I właśnie dlatego.
Ani właśnie też to, co mówisz, tak, czyli ta duża presja ze strony rodziców, szkoły, taka systemowa ze strony państwa, że trzeba mieć dobry wynik, skupić i tak dalej.
Mhm. Tak, no.
Nie, właśnie tutaj to też jest coś, z czym trzeba walczyć. Ja wiem, że to jest łatwo odpowiedzieć, nie poddawać się tej presji, ale próbujmy na różne sposoby. Aniu, chyba powiedziałaś te wszystkie najważniejsze rzeczy. Było ich dosyć sporo, tak? Może podsumuję te najważniejsze, czyli przede wszystkim właściwe nastawienie, to bez presji, właściwe podejście. Jeśli nam się coś nie uda w naszych planach, to się nic nie stało. Planować zawsze mniej, starać się zrobić więcej.
Mhm. Tak.
Robić krótkie powtórki, ale regularne, nie robić dużych bloków nauki kilkugodzinnych.
Tak, żeby po prostu się nie przeciążać, bo wtedy ta nauka wydaje nam się, jak mamy po prostu zaplanowane, nie wiem, na przykład 2 godziny nauki, to wydaje nam się, że o Boże, jak to jest dużo i że to jest po prostu masakra.
Tak.
A tak jak zaplanujemy sobie chociaż 15 minut czy pół godziny i zobaczymy, że ta nauka nam idzie dobrze, idzie nam efektywnie, no to siłą rzeczy będziemy chcieli już mieć ten materiał z głowy. Przynajmniej ja tak miałam i wtedy po prostu przerabiałam tego więcej i jakoś to szło.
Super. Aniu, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Gratuluję, bo wiem, że się dostałaś na Uniwersytet Wrocławski, na Wydział Psychologii. Ogromne brawa dla Ciebie. Świetny wynik, świetna robota. I co? I dawaj nam znać za pół roku, za rok, jak Ci się studiuje, czy warto wybrać ten kierunek.
Dobrze. No mam nadzieję, że warto.
A myślę, że
No mam nadzieję, że tak, bo jednak naprawdę było się trudno dostać i naprawdę punkty z WOS-u bardzo dużo mi dały, bo no naprawdę było ciężko, było ciężko.
myślę, że... Super. Jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje. Słuchaj, zrobię na koniec zdjęcie na social media, żeby ludzie widzieli, że rozmawialiśmy, tak?
Okej,
Jeśli nie macie nic przeciwko.
dobra.
Dobra, jest, poszło.
Okej, dobra,
Jeszcze raz wielkie dzięki i dam Ci znać, jak będę.
jasne. Okej, dobra. No i dziękuję panu jeszcze raz za to przygotowanie i tak dalej, bo naprawdę bez tego to też by było o wiele, o wiele ciężej, zdecydowanie. No i dziękuję bardzo.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego, do widzenia.